Mamy już podzielone nasze wszystkie oczka na poszczególne palce, ale zanim przystąpimy do robienia pierwszego palca, to przygotujemy sobie tak jakby układ oczek, żeby później się już nie przejmować ich przekładaniem. Przypominam, że przy robieniu kciuka, żeby był on, żeby on ładniej wyglądał, to oczka lewe były tak jakby przykrywane oczkami prawymi. A tutaj będziemy mieć całe mnóstwo oczek lewych, które znajdują się na spodzie rękawiczki przy ściągaczu. Dlatego przykryjemy każde oczko lewe sąsiadującym oczkiem prawym, żeby uzyskać taki efekt, żeby oczka lewe ładnie chowały nam się pod oczkami prawymi. I tak musimy wszystkie nasze oczka przełożyć w tej chwili na żyłkę, dlatego przy okazji pozamieniamy ich kolejność tam, gdzie jest to konieczne. Przekładamy sobie zatem oczka prawe. Dochodzimy do oczka lewego, które chcemy przykryć oczkiem prawym, które ma nam wyjść na wierzchu. Dlatego lewe sobie schowam do tyłu, a prawe pójdzie na górę. Zamieniam ich kolejność tak, żeby prawe wychodziło nam na górze. Oczywiście nie musimy tego robić, jeżeli komuś te lewe oczka, które się będą gwałtownie zamieniały na prawe, nie przeszkadzają, ale w ten sposób będzie to bardziej elegancko wyglądało. Wszystkie oczka prawe przekładamy bez zastanawiania się. Z pierwszego drutu mamy już przełożone. Przekładamy teraz z drugiego i na początku mamy same prawe, więc znowu przekładamy je bez większego zastanawiania się, co robimy. Oczko zaraz po bąbelku jest wyjątkowo ścisłe, więc trzeba uważać, żeby nam nie uciekło. I teraz uwaga, znowu dochodzę do oczka lewego, które przykryję prawym oczkiem z warkocza. Czyli wbijam się w prawe oczko, żeby ono mi wyszło na wierzchu, a lewe na sekundkę puszczam i chowam sobie pod spodem. Znowu mam prawe, prawe i teraz mam ostatnie prawe oczko z warkocza i lewe oczko tuż za warkoczem. Znowu chcę, żeby ono mi zniknęło pod spodem, dlatego łapię je sobie od spodu. Prawe leci mi górą i mam je ładnie schowane. Tym sposobem pierwsze dwa druty znalazły się na żyłce.
I teraz prawe oczko niczego tutaj nie musi już przykrywać, bo to lewe jest przykryte jeszcze oczkiem z warkocza. Natomiast tutaj będziemy ukrywać wszystkie lewe oczka z podwójnego ściągacza. Więc lewe oczko pod spód, prawe na wierzch. Są już zamienione miejscami. Znowu mam lewe oczko, prawe oczko. Prawe oczko ma się znaleźć na wierzchu, lewe leci pod spodem. Mam je zamienione miejscami. Prawe oczko, lewe oczko. Prawe leci na wierzchu, lewe pod spodem. Znowu mam je zamienione miejscami. I tak aż do końca czwartego drutu.